Ukochana istoto światła, jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie, wiedz, że nie stało się to przez przypadek. Istnieje boski i głęboki powód, dla którego w tej chwili anioły szepczą coś, co dotknie esencji twojej duszy. Przynoszą objawienie o kimś, kogo głęboko kochasz, kimś, czyje serce zostało niedawno wstrząśnięte przez intensywne i niekontrolowane emocje. Anioły proszą, abyś wysłuchał do końca, ponieważ to, co zostanie tutaj ujawnione, ma moc całkowitej transformacji dynamiki między wami. Zanim przejdziemy dalej, napisz imię ukochanej osoby w komentarzach. Czyniąc to, zapraszasz dobre energie i pozytywne wibracje, aby otoczyły tę miłość, która wciąż pulsuje w tobie. Anioły pokazały mi, że zeszłej nocy ta ukochana osoba przeszła przez chwilę głębokiej rozpaczy emocjonalnej. To było tak, jakby coś w niej nagle pękło i mimo że próbowała ukryć lub zamaskować, jej serce wołało twoje imię. Twoje imię rozbrzmiało w jej umyśle jak wołanie o pomoc, jakby wspomnienie ciebie było jedynym schronieniem pośród cichej burzy. Anioły ujawniły powstrzymane łzy, mieszankę żalu i tęsknoty. Ta osoba przeżywała na nowo wspomnienia, ponownie czytała stare wiadomości i patrzyła na zdjęcia, które ukrywała w tajemnicy. Najbardziej intensywne jest to, że mimo prób zaprzeczania, czuje ból, który tylko prawdziwa miłość jest w stanie wywołać. Coś sprawiło, że zdała sobie sprawę, że nigdy nie byłeś po prostu kolejną osobą w jej życiu. Byłeś i nadal jesteś jasnym punktem światła na jej drodze. Anioły mówią, że rozpacz odczuwana wczoraj była w rzeczywistości początkiem przebudzenia. Cykl się zamknął, a jej serce zaczyna rozumieć, co naprawdę jest ważne. Zauważyła, że próbowała wypełnić pustkę rozrywkami, niewłaściwymi ludźmi, narzuconą ciszą, ale nic nie zastąpi czystego uczucia, które ma do ciebie. Podczas tego trudnego momentu anioły umieściły znaki wszędzie. Zapach w powietrzu, który przypomina ciebie, piosenka mówiąca dokładnie o tym, co przeżyliście, intensywny sen, w którym pojawił się twój obraz. To wszystko było boską odpowiedzią, przypomnieniem, że wciąż istnieje silna więź, która was łączy. Anioły proszą, abyś nie rozpaczał. Gwarantują, że to jest idealny czas na wszystko. A to, co prawdziwe, nigdy się nie traci, tylko dojrzewa. Twoją misją jest teraz wzmocnienie się duchowo, utrzymanie wiary i dbanie o własną energię, ponieważ to przez nią ta miłość powróci, czystsza i bardziej zdecydowana. Powtórz z przekonaniem: ufam sile prawdziwej miłości. Poczuj, jak to zdanie uspokaja twoje serce i wysyła falę światła do duszy osoby, którą kochasz. W najbliższych dniach ta osoba zostanie ogarnięta impulsem, by się zbliżyć. Coś będzie jej przeszkadzać tak intensywnie, że nie będzie już mogła udawać, że jest jej dobrze bez ciebie. Ten impuls może nadejść poprzez nieoczekiwaną wiadomość, przypadkowe spojrzenie, a nawet spotkanie, które przeznaczenie sprowokuje. Anioły mówią, że zostaniesz wystawiony na próbę. Być może będziesz miał wątpliwości lub zastanawiał się, czy powinieneś ponownie otworzyć serce. Ale proszą, abyś słuchał swojej intuicji, ponieważ będzie ona bezpośrednim kanałem między tym, co czujesz, a tym, co wszechświat przygotowuje. Coś bardzo pięknego ma się wydarzyć. To, co wcześniej wydawało się stracone, zaczyna się odbudowywać z większą prawdą i wrażliwością. Połączenie między wami się uzdrawia, a to uzdrowienie pochodzi z miłości, a nie ze strachu. Anioły pokazują, że w chwili, gdy wszystko wydawało się stracone, zaczęło wyłaniać się głębokie uczucie, budząc wspomnienia, które były uśpione. Serce tej osoby zabiło mocniej na myśl o tobie, wydobywając emocje, o których istnieniu nawet nie wiedziała. Nawet w obliczu rozpaczy przeżywanej wczoraj pojawia się jasna świadomość, że zawsze byłeś obecnością, która najbardziej rozświetla jej życie. Coś w niej sprawiło, że zdała sobie sprawę, że nic nie zastąpi czułości, uwagi i energii, którą przekazujesz. W tym trudnym okresie każda myśl o tobie stała się sekretną pociechą, schronieniem pośród emocjonalnego zamętu. Anioły podkreślają, że to nie jest zbieg okoliczności, ale dowód na to, że więzi między wami są niezniszczalne. Chwile głębokiej refleksji przyniosły jasność co do błędów z przeszłości, co do gestów, które mogły być inne, ale które teraz są rozumiane z dojrzałością. Nauka jest oczywista, a serce tej osoby jest bardziej otwarte niż kiedykolwiek. Powtórz z wiarą: ufam sile prawdziwej miłości. Z każdym powtórzeniem energia, która was łączy, wzmacnia się, tworząc niewidzialne pole ochrony i ponownego połączenia. Uczucia intensywnej tęsknoty wywołały chęć zbliżenia się, wyciągnięcia ręki i poszukiwania pocieszenia w miłości, którą się dzielicie. Manifestuje się naturalny i szczery impuls, pokazujący, że ponowne spotkanie nie jest odległe. Anioły pokazują, że wszechświat zaczyna dostosowywać nieoczekiwane sytuacje, abyście mogli zbliżyć się w naturalny sposób. Każdy detal codziennego życia służy teraz jako most do ożywienia uczuć, które były tylko uśpione. Słowa niewypowiedziane w przeszłości powracają jako wspomnienia, które rozświetlają umysł tej osoby, ujawniając, że połączenie między wami jest znacznie silniejsze niż jakakolwiek chwila zamieszania lub bólu. Niewidzialna obecność aniołów sprawia, że małe zbiegi okoliczności niosą jasne znaki, że jesteś obecny w jej myślach i snach. Każdy znak jest przypomnieniem, że nic nie dzieje się przypadkiem i że wszechświat sprzyja waszej miłości. Powtórz ponownie. Ufam sile prawdziwej miłości. To zdanie wzmacnia energię zaufania i cierpliwości, pozwalając, aby każdy ruch przeznaczenia spełnił się w harmonijny sposób. Emocje, które teraz się pojawiają, są głębokie i odkrywcze. Pokazują, że intensywność odczuwana wczoraj była konieczna, aby obudzić uczucie, które nigdy nie mogło być zignorowane. Nawet w obliczu przeszkód, determinacja serca tej osoby do utrzymania więzi z tobą staje się oczywista. Anioły podkreślają, że każdy krok ponownego połączenia będzie błogosławiony i prowadzony. Uczucia żalu i nostalgii mieszają się, wydobywając na jaw specjalne wspomnienia, które wzmacniają nadzieję, że wszystko może się rozwiązać z miłością i zrozumieniem. Myśl o tobie przynosi ciepło do serca i poczucie bezpieczeństwa, którego żadna inna obecność nie mogłaby zapewnić. Ta percepcja zwiększa chęć zbliżenia się i dzielenia szczerych uczuć. Powtórz z prawdą. Ufam sile prawdziwej miłości. To zdanie działa jak kanał energii, dostosowując pragnienia i intencje obu stron, przygotowując drogę do pojednania. Niedawne doświadczenia, choć trudne, miały jasny cel – nauczyć, przekształcić i zbliżyć. To, co wczoraj wydawało się rozpaczliwe, jest w rzeczywistości początkiem fazy głębokiego wzrostu emocjonalnego. Przeżyta rozpacz posłużyła jako alarm, aby docenić to, co naprawdę jest ważne. Anioły podkreślają, że to przebudzenie będzie decydujące dla ewolucji więzi między wami. Uczucia ukryte i słowa niewypowiedziane znajdują teraz przestrzeń, aby zamanifestować się w sposób uczciwy i otwarty. Nadchodzi szczery i naprawczy dialog. Wspólne wspomnienia powracają z siłą, pokazując, że chwile radości i współudziału wciąż istnieją, nienaruszone w każdym sercu. Nieoczekiwane spotkanie lub prosty gest w najbliższych dniach może ponownie rozpalić płomień, który wydawał się zgaszony, pokazując, że nadzieja zawsze była obecna. Energia, która was łączy, jest teraz potężna i niezmienna. Każda pozytywna myśl, którą wysyłasz, wpływa bezpośrednio na ścieżkę tej osoby, wzmacniając ponowne połączenie. Powtórz stanowczością. Ufam sile prawdziwej miłości.
To powtórzenie pomaga skonsolidować więź i stworzyć przepływ energii, który przyspiesza manifestację ponownego spotkania. Zwiększona wrażliwość po przeżytej rozpaczy sprawia, że ta osoba dostrzega niuanse, które wcześniej były niezauważalne, w tym małe gesty, postawy i znaki czułości, które zawsze oferowałeś. Jej serce jest bardziej otwarte na przyjmowanie i rozumienie, czyniąc każde twoje działanie jeszcze bardziej znaczącym i wpływowym. Nawet w obliczu wątpliwości i niepewności, wiara w prawdziwą miłość staje się kompasem, który kieruje każdą decyzją, każdą myślą i każdym gestem. Małe znaki przeznaczenia zaczynają się pojawiać, od wymienionych spojrzeń po rozmowy, które wydają się przypadkowe, ale są wyraźnie prowadzone przez anioły. Rozpacz przeżywana wczoraj zamienia się w motywację do ponownego połączenia, naprawienia błędów i intensywniejszego okazania tego, co każdy z was czuje do drugiego. Zaczynają pojawiać się myśli o wspólnej przyszłości, przynosząc sny i plany, które wcześniej wydawały się odległe, ale teraz są w zasięgu ręki. Energia, która was otacza, sprawia, że każda chwila jest bardziej znacząca, każdy gest prawdziwszy, a każde wspomnienie słodsze. Nawet w obliczu starych lęków istnieje siła, która zapobiega rozpadowi wszystkiego, pokazując, że to, co jest między wami, jest odporne, głębokie i prawdziwe. Powtórz ponownie. Ufam sile prawdziwej miłości. To zdanie wzmacnia światło, które łączy wasze serca i aktywuje przepływ energii miłości, która zawsze istniała między wami. Życie tej osoby zaczyna się reorganizować, przynosząc jasność emocjonalną, percepcję tego, co jest niezbędne i pewność, że jesteś niezastąpioną częścią jej szczęścia. Anioły pokazują, że spontaniczne i szczere gesty miłości w najbliższych dniach będą miały duży wpływ, wzmacniając więzi i otwierając ścieżki do pozytywnego i pełnego znaczenia ponownego spotkania. Chęć zbliżenia się rośnie z każdą chwilą, a wspomnienie wspólnej miłości przynosi odwagę do pokonania każdej emocjonalnej blokady, która wciąż istnieje. Chwila rozpaczy przeżywana wczoraj była konieczna, aby ta ukochana osoba ponownie połączyła się z esencją uczucia, które ma do ciebie. To jest przebudzenie, które nie może być dłużej ignorowane. Energie wokół was sprzyjają teraz nieoczekiwanym spotkaniom, szczerym objawieniom i możliwościom ponownego połączenia, które będą błogosławione i prowadzone przez anioły. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w twoim życiu, wypełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając każdy moment boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.